Stanowiska, no to znajdziecie w internecie, nie ma najmniejszego problemu, będąc na Helu. Te miejsca wszystkie sobie możecie odnaleźć, 14,5 km do chodzenia. Mnie jednak interesują tylko i wyłącznie wybrane punkty. To chwilę potrwa, muszę. Tu właśnie kolejne zdarzenie z lata tego roku. Grupa ludzi sobie urządziła nocleg. I zaraz wam wszystko opowiem. Jest to jeden ze schronów, nadający się idealnie właśnie, żeby sobie latem spędzić nockę i przy fajnych opowieściach poczuć nutkę taką strachu. Jednak w tym miejscu kilka osób, i to od razu zaznaczam, nie było alkoholu, nie było żadnych prochów, zostali po raz kolejny przez coś wystraszeni. 3 lub 4 osoby, albo zaznaczam grupa pięcioosobowa, wpadła w panikę i w popłochu te miejsce opuścili. I jedynie co właśnie opowiadali, że straszny smród najpierw się pojawił, potem opary mgły, no i resztę możecie sobie sami dopisać. Takich opowieści mam coraz więcej, coraz więcej osób zgłasza się do mnie z takimi rzeczami. Okazuje się, że nie tylko kompleks Riese, ale Hel, Władysławowo mają takie swoje zakamarki. I nie każdy sobie zdaje sprawę, przechodząc górą, że właśnie pod jego stopami znajduje się taki schron. To zaznaczam, to jest budowle z lat 53-56. Te miejsce zostały oddane do użytku w 56 roku i od tamtego czasu na Helu notowane są różnego rodzaju dziwne zdarzenia. Oficjalnie tego się nie podaje do wiadomości, aczkolwiek kiedyś była taka gazeta Żołnierz Wolności, gdzie publikowano w ciekawostkach takie spostrzeżenia, dziwne światła, jakieś dziwne rycia silników samolotowych, ale to zawsze składano na karb, że to jest miejsce tajne i prowadzi się tu różnego rodzaju pracę nad tajną bronią. Stanowiska ogniowe, jak sami wiecie, znajdują się przeważnie w różnych miejscach. To już nie był przypadek. O.
Moment. Coś mi ściągnęło plecak z pleców. Dobre, co? Ale to, słuchajcie, nie jest pic na wodę. Takie małe pomieszczonko. Ale da się odczuć tą grozę tego miejsca. No i słuchajcie, to było takie uczucie, jakby ktoś mnie złapał za plecak i normalnie szarpnął mnie do tyłu. Nikogo ze mną nie ma, jestem sam. No nie powiem, że gęsia skóra na plecach, no ale dziwne uczucie na pewno. No dzisiaj zamierzam przejść sporo takich miejsc. Gdzie tylko będzie możliwe, na pewno dla Was nagram relację z takiego miejsca. No jeszcze muszę tutaj sobie coś zobaczyć. Jest dziwnie, no jest dziwnie. Żadnego pręta wystającego ze ściany, żeby mógł gdzieś zahaczyć o plecak. Albo coś takiego. Takie miejsca, takie zdarzenia miałem w browarze w Sobótce i kiedyś pod ziemią na Soboniu, ale to oddzielna historia, aczkolwiek już kiedyś o niej opowiadałem, ale do tego na pewno jeszcze wrócę. Dobra, wyłażę stąd.